Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Tomasz Zakrzewski i witam Was w kolejnym odcinku Krótkiej Piłki. Dzisiaj wraz yy, w studiu wraz ze mną jest...
Bartek Incikowski, siemka.
No już dawno nie było żadnych merytorycznych materiałów na naszym kanale, ale jest dobry powód, żeby do nich wrócić, ponieważ yy, mamy już półfinały Ligi Mistrzów, za nami pierwsze spotkania i myślę, że tak chronologicznie zacznijmy może od spotkania Realu Madryt z Manchesterem City, czyli największego chyba hitu, jaki można sobie wymarzyć w tym momencie.
No tak, to taki mały finał też dla nas y, nieco y, subiektywny, bo jako że jesteśmy kibicami Realu, to inaczej podchodzimy do tego spotkania. Y, jeśli chodzi o sam mecz pierwszy, to tak jak mogliśmy się spodziewać, to y, City chciało kontrolować grę, ale Real skrzętnie próbował jakby to y, im przerwać po prostu. Pierwsza połowa na pewno była pod dyktando Manchesteru. W ogóle ten mecz, jeśli chodzi o bramki, a tak jak wyglądała jakby sama gra i ze statystyki, z wyglądu boiska, z wyglądu tego, co się działo na boisku, no to kto grał więcej piłką i tak dalej, ten nie strzelał, a potem rywal kontrował i jakby kończył sprawę.
No tak, widać, że Carlo Ancelotti ma patent na zespoły, które bardzo dobrze grają piłką, bo no jednak City bardzo lubi grać szeroko, rozgrywać sobie piłkę. Real bardzo fajnie w te jakby luki zacieśniał i dzięki temu Manchester nie mógł sobie swobodnie rozgrywać tak, tej piłki. No co, dwie bramki piękne. Najpierw Vinicius huknął jak z armaty w pierwszej połowie, a później po prostu, nie wiem jak to nazwać, może symbol czy taka osłoda tego meczu, że po prostu piękna bramka Kevina De Bruyne. Jeszcze teraz bardzo dużym wiralem na TikToku się stał ten filmik z takim dzieciaczkiem, który mówi, że my nie boimy się Haalanda, my boimy się Kevina De Bruyne. No i no jednak jego słowa okazały się prorocze, bo jednak profesor Kevin De Bruyne, piękna bramka.
Jeśli tak możemy podejść do tego jeszcze inaczej, to na pewno ten, ta kwestia tego, że ta bramka nie powinna paść, w sensie, że tam powinno być przerwanie, bo piłka wyszła poza linię. Jest to kwestia na pewno dyskusyjna, nie dlatego, że... Bo tam widziałem, że też eksperci się wypowiadają, jedni mówią, że to powinno być przerwane, drudzy, że nie, że ktoś to powinien sprawdzić i tak dalej, ale to było bardziej takie w kwestii takiego ferworu gry, no po prostu ta bramka padła. Wiadomo, że obecnie po prostu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, gdzie mamy ten V A R i resztę takich y, sprawdzających te rzeczy, to po prostu jakby nie jest, y, jakby sama decyzja jest zgodna z duchem gry, ale jak ktoś naprawdę się będzie przyczepiał, no to jakby logiczne, że ta bramka nie powinna paść.
No tak, mamy V A R, tylko że myślę, że ta bramka byłaby sprawdzona, tylko chodziło o to, że to już była jakby następna akcja i przez to nie było możliwości sprawdzenia V A R-u i dla, stąd ta decyzja sędziego.
Mhm.
No, myślę, że nie skrzywdził mocno Realu tym, ponieważ dzięki takiemu wynikowi mamy ca- cały czas otwarte karty i na pewno na Etihad No, będzie bardzo dobre spotkanie kolejne. Zobaczymy, czy w końcu może Erling Haaland yy, pokaże swój geniusz, czy to może jednak Karim Benzema, który zawsze w takich meczach pokazuje klasę. Jeszcze w Realu jest teraz Rodrygo w fenomenalnej formie. Myślę, że na pewno City ma się czego obawiać przed rewanżem.
Tak, to na pewno ten Rodrygo, który w ostatnim dwumeczu przecież zamknął usta wszystkim krytykom i strzelił dwie bramki, gdzie Real miał jeden procent szans na to, że przejdzie dalej. A kwestią też jest to, że przez to, że mieliśmy remis w tym meczu i nie było jakby wyniku korzystnego dla którejś ze stron, to Szymon Marciniak jest największym kandydatem do prowadzenia tego półfinału. Była rozmowa na temat tego, że ma być jakby prowadzącym finał, co by było chyba super historią, gdyby finał Mistrzostw Świata i finał Ligi Mistrzów w ciągu kilku miesięcy polski sędzia sędziował, ale myślę, że ciekawszym meczem, na pewno rangą będzie mniejszym, no bo to jest półfinał, a nie finał, ale na pewno ciekawszym meczem będzie rewanż między Realem a City niż finał między dru- jedną drużyną z Mediolanu a y, Manchesterem czy też Realem.
Tak, tak.
Real na pewno, jeśli chodzi o grę, musiałby poprawić świadomość Fede Valverde, jeśli chodzi o wyprowadzanie piłki, bo jak wychodzi, nachodzi pressing Manchesteru City, to nie ma kompletnie Fede Valverde w rozegraniu, Carvajal musi schodzić do środka, bo Real wymienia się obrońcami, wstawia ich do środka pola, żeby łatwiej było wyjść spod pressingu i środkowi pomocnicy grają na bokach, żeby to rozegrać, a Fede Valverde, który jak, jako trzecia ósemka gra w formacji cztery trzy trzy, to nie pomógł kompletnie i boi się jakby chyba rozgrywać, nie jest tego pewien, więc to by był jedyny mankament, który jeśli Real poprawi, myślę, że mógłby nawet przejąć inicjatywę w środku pola.
Tak, tak, bał się. No na pewno genialnym ruchem już tak z perspektywy czasu okazało się ustawienie Eduardo Camavingi na lewej obronie. Jednak to jest piłkarz, który świetnie wyprowadza piłkę, jest całkiem szybki, lewonożny i na pewno mimo tych słabych początków to widać tutaj geniusz Carlo Ancelottiego yy, nie jakby nie, jak to się mówi, nie zawiódł. O, jak, nie zawiódł.
Nie zawiódł.
No, ale jako iż jest to krótka piłka, to nie będziemy już dłużej chyba omawiać tego spotkania, tylko przejdziemy sobie.
Możemy tylko ewentualnie jeszcze na przykład wytypować, jak naszym zdaniem by spotkanie rewanżowe.
Możemy. To typuj.
No ja będę, no tutaj oczywiście nie będę obiektywny, więc Real Madryt moim zdaniem po raz kolejny to pokaże, że to oni są najlepszymi, najlepszym zespołem, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów i kolejny raz z rzędu tutaj sięgną po puchar. Znowu będziemy czekać na to, aż będzie kolejna trójka z rzędu, bo ktoś musi to powtórzyć i chyba tylko Real jest w stanie obecnie. Myślę, że spotkanie na pewno będzie emocjonujące i twarde, i bo to są chyba na papierze dwie najmocniejsze drużyny na świecie, jeśli chodzi o taki...
<laughs> Jeszcze Paris Saint-Germain, nie?
No tak.
Ale chodzi mi takie o tym, w sensie nawet z tej czwórki w Lidze Mistrzów, nie? No to, to po prostu jest ten mecz, chcielibyśmy, żeby był finałem, a nie półfinałem, to na pewno.
Mhm, no to tak.
I myślę, że będzie to taki majstersztyk, można powiedzieć, na boisku.
No myślę, że Real właśnie ma ten patent na Manchester City, choć Yaya Toure się powiedział, że już klątwa została zdjęta i w tym sezonie już City musi wygrać. No ale naprawdę nie sądzę, żeby Carlo Ancelotti ustawił tak skład, że Real po prostu, nie wiem, przegra jakieś zero trzy, zero cztery. Myślę, że to będzie znowu bardzo wyrównane spotkanie. I jeżeli naprawdę znowu Kevin De Bruyne nie pokaże jakichś fantastycznych umiejętności piłkarskich, to myślę, że Real po prostu doświadczeniem już w tych fazach pucharowych po prostu wygra, nie wiem, jeden dwa czy, czy jeden zero po prostu, bo tak trzeba grać, no tak trzeba grać w półfinałach. Tu chodzi o to, żeby nie stracić, a nie żeby strzelić nawet.
Mm. Tutaj no, kalkulacje są najważniejsze. Fajnie, że jakby każdy zawodnik jest, y, każda osoba jest osobiście kryta i tam przez to nie było tyle bramek, bo Erling Haaland znikł w kieszeni Rudigera. To jest jeden z tych cichych bohaterów chyba tego spotkania.
Tak, na pewno plaster miał taki, że nie było w ogóle opcji, nie?
Tak. Można zobaczyć TikToki, gdzie dosłownie głowę pod pachem usadza i stoi za nim cały czas, więc to na pewno, jeśli nie zawiedzie defensywa Realu, bo myślę, że defensywa City jest jaka jest, ale zwykle jest solidna, a w defensywie Realu zdarzają się momenty, w którym coś się stanie. Mieliśmy, kiedyś były problemy z Rafaelem Varanem w meczach City. Na razie Eder Militao radzi sobie bardzo dobrze, ale też ma swoje momenty, gdzie naprawdę potrafi się wylać u Edera Militao. I albo to będzie mecz bardzo obfity w bramki, albo znowu zobaczymy mecz na zasadzie zero zero, jeden zero, jeden jeden.
Ja tak bym właśnie typował. No przejdźmy jeszcze do derbów Mediolanu, gdzie na San Siro uli, uległ Milan swojemu lokalnemu rywalowi zero do dwóch.
No tutaj szybkie dwa ciosy, bo chyba w czwartej, jedenastej minucie mieliśmy bramki Edina Dzeko i...
Tak, tak.
Yy, kto strzelił drugą? Muszę sobie przypomnieć.
No ja, ja również. <laughs>
Mm, a, Henryk Mkhitaryan.
A, no pewnie.
No tak. I no, jeśli chodzi o derby della Madonnina, no to mm, świetna historia. To już wspominaliśmy w poprzednich odcinkach, że derby Mediolanu mamy w półfinale, gdzie i Inter, i Milan był dość na takiej fali raz wznoszącej, raz spadku i wzajemnie.
Tak, ogólnie no dziwny jest ten półfinał, no tak naprawdę patrząc na tabelę Serie A, to są zespoły praktycznie ze środka tabeli, nie?
Tak, no to jest, to nie jest na pewno ani sezon Interu, ani sezon Milanu, w którym moglibyśmy się spodziewać, że będą tak wysoko. W sezonach mistrzowskich nie byli tak wysoko, a y, historia jest świetna, że będą przecież dwa półfinały jakby na jednym stadionie, tylko dla kompletnie innych gospodarzy. Mecz sam w sobie, pierwsza połowa, no to przez te bramki i, te, i tą grę Interu bardzo, no bo to Inter przeważył w pierwszej połowie.
Pierwsza połowa totalnie Interu.
Mhm. I tutaj no trzeba powiedzieć, że Inter przejął inicjatywę, Milan jakby nie, nie obudził się kompletnie.
Tak naprawdę ta pierwsza połowa mogła skończyć się w ogóle wyższym wynikiem. Tam jeszcze był strzał Hakana Çalhanoğlu, taka petarda poszła w ten, w słupek.
Mhm.
Później jeszcze jakaś akcja, gdzie Henrik Mkhitaryan dobijał i, i też nie trafił w bramkę.
Mhm.
Więc ta pierwsza połowa to był taki i tak najniższy wymiar kary dla Milanu. W drugiej trochę już oczywiście musieli zacząć atakować. Zrobili zmiany, wszedł Junior Messias, ale to on chyba wszedł jeszcze w pierwszej połowie za kontuzję.
To pierwszej, bo on za Bennacera, kontuzja Bennacera też będzie na pewno odczuwalna, jeśli, jeśli to będzie coś poważnego i zabraknie go.
Aczkolwiek y, patrząc tak na grę, to Junior Messias dał naprawdę niezłą zmianę.
Znaczy generalnie, bo to jest po prostu bardzo solidny zawodnik, jeśli chodzi o Milan. To jest już dość wiekowy, bo to chyba około trzydziestki już.
Bardzo, on bardzo późno wypłynął na, na głębokie wody.
Tak, późna, późno zaczęta kariera, to prawda. I jeśli chodzi o Messiasa, ale myśl, myślę, że Messias nie jest, jest po prostu solidny, ale to nie będzie taka jakość, jaką Bennacer daje w tym sezonie.
Oczywiście. Czy Rafael Leao, którego brak po prostu było widać.
Tak, którego też zabrakło. Mhm. I tutaj myślę, że po prostu druga połowa, no to widać już było, że Milan no, musi gonić, no bo jeśli on teraz nie dogoni, no to będzie problem w dwumeczu, bo nawet jedną głupią bramkę strzelić i to już jest dużo łatwiejsza sytuacja.
No mieli na...
Teraz wiadomo, mecze, y, mecze rewanżowe nie są premiowane bramkami na wyjeździe, gdzie tutaj w sumie każdy grał u siebie, ale jeśli chodzi o to, to na pewno nie spodziewałem się takiego jakby scenariusza, że to Inter będzie tą drużyną, która będzie dominować i Milan będzie musiał nadrabiać wynik dwa zero w jedenastej minucie.
No. Tak, i myślę, że nikt z nas się nie spodziewał, że będzie właśnie tak, tak szybko będzie ten mecz ustawiony, nie? Bo już tak naprawdę już Inter grał sobie jak chciał, później jeszcze wpuścił sobie obrońców i zaczęli grać piątką.
Hmm?
Znaczy oni chyba zawsze grają z wahadłowymi, tak czy siak.
Tak, tak, jest wahadło, bo jest Denzel Dumfries i jest Federico Di Marco na drugiej stronie.
No. Y... A, i... A jeszcze jest Matteo Darmian chyba, ale on...
Też, ale Darmian chyba z ławki wchodził w tym meczu, z tego co pamiętam.
Okej. No i co? On... Rewanż na Giuseppe Meazza, już nie na San Siro.
Mhm.
I kurczę, no szkoda, że ten mecz tak się ułożył. Wolałbym, żeby to był wynik jakiś remisowy również, bo to by dało nam emocje. Tutaj po prostu myślę, że Inter będzie chciał się zabetonować, aczkolwiek to na pewno zmusi mi, Milan do grania, ofen- do grania ofensywnej, ładnej piłki i myślę, że jeszcze losy tego dwumeczu wcale nie są ustawione i myślę, że naprawdę Milan jeszcze ma szansę wygrać nawet te dwa zero i doprowadzić na przykład do dogrywki, do rzuty, rzut, rzutów karnych.
No to na pewno, bo Inter Simone Inzaghiego jest na pewno drużyną defensywną. Ci napastnicy to nie jest taka super efektowna piłka, bo to są głównie albo jakieś strzały z dystansu Nicolo Barelli albo Hakana, albo...
Henrika Mkhitarjana.
A, ma, a też mamy z przodu typowe dziewiątki. Nie mamy takich zawodników, o których byśmy powiedzieli, że są, są typowi magicy i tak dalej, tylko mamy typowe dziewiątki Romelu Lukaku, Edin Dzeko, sprawdzone marki. Tym razem tylko Edin Dzeko strzelił, ale miał jeszcze kilka sytuacji. Romelu Lukaku też pojawiał się w tym polu karnym, bo siłowo y, obrona Milanu nie dała rady z Romelu Lukaku.
Tak, aczkolwiek naprawdę dobrze się pokazał tak piłkarsko w tym meczu.
To
Nie stał, nie czekał na piłki, tylko naprawdę brał piłkę, brał odpowiedzialność na siebie, tam schodził nawet do bocznych stref boiska.
Romelu?
Na pewno Romelu Lukaku może być zadowolony z tego występu. Zdziwiłem się, że w ogóle nie wyszedł w pierwszym składzie.
W sensie, bo Romelu Lukaku teraz y, wraca nie z kontuzji, tylko po prostu do dobrej formy, bo wiadomo, co było na mundialu, co było po mundialu, że generalnie we Włoszech jest problem z tymi napastnikami, dziewiątkami, bo każdy z nich miał spadek formy i dopiero teraz się odbija. Był Duszan, o którym wspominaliśmy w poprzednich materiałach z Ligą Europy. Tym razem Romelu Lukaku już wraca, zaczął strzelać i myślę, że po prostu dał jeszcze na pewniaka Edina Dzeko, bo mogłoby być tak, że Romelu znowu miałby rozstrojo- jego celownik był rozstrojony i mielibyśmy sytuację, w której jakbyśmy widzieli znowu Romelu nie trafiającego z trzech setek w półfinale Ligi Mistrzów, to już naprawdę mogłoby być ciężko.
Rozstrojony celowo. No na pewno Edin Dzeko jest fenomenem, już tyle lat sprawdzona marka, bramki praktycznie gwarantuje co najmniej te piętnaście bramek w sezonie.
Tak.
No i co? Wytypujmy może.
No, będę też szczery, że uważam Milan jako drużynę, która może zdominować drugi mecz, jeśli wszyscy będą zdrowi i będą w pełni sił i takiej sportowej agresji mi się wydaje, że też brakowało w tym meczu, że chociaż przegrywali dwa zero, to takie sportowa agresja objawiała się tylko tym, że były faule i żółte kartki, ale to były bardziej takie brudne zagrania niż typowa walka o piłkę.
Tak, tak. Tak. A to
Są zawodnicy, którzy naprawdę mogą zmienić oblicze tego spotkania, czy Rafael Leao, czy nawet Theo Hernandez, bo już nieraz pokazywał w tym sezonie, że potrafi od własnej bramki przebiec osiemdziesiąt metrów, zapakować z, z dystansu w samo okienko, więc tam są zawodnicy, którzy mogą po prostu wziąć na plecy cały Milan i zaprowadzić ich do finału.
ja również myślę podobnie. Właśnie zabrakło takiego lidera na boisku, którym byłby Zlatan Ibrahimowicz. Niestety jest kontuzjowany i widać było, nawet kamer- operatorzy czasem go na niego dawali widok i widać było taką złość u niego. Widać, że jakby był na boisku, na pewno by podniósł tych chłopaków trochę na duchu. I myślę, że jeżeli właśnie Rafael Leao i na przykład Zlatan będą zdrowi na rewanż, to myślę, że Milan może sprawić niespodziankę i wejść do finału. A bardzo chciałbym zobaczyć finał Real Madryt kontra A C Milan. Taki trochę powrót do korzeni Ligi Mistrzów by był.
No to byłby... Tak, tak, stary, taki stary, fajny finał, ale myślę, że jeśli chodzi o Leao, to nie wiem, jak wygląda sytuacja kontu- kontuzji Rafaela Leao, czy będzie na ten mecz, ale z tego, co mi się wydaje, to Zlatan jest chyba aż tak yy, skontuzjowany, że chyba go nie, że on chyba nawet nie wróci w tym sezonie, on jest kon- w kontakcie z Monzą chyba i ma wrócić pod skrzydła Silvio Berlusconiego, więc myślę, że w, fina- w półfinale go nie zobaczymy, ale na pewno W Milanie to można stwierdzić, że brakuje takiego typowego lidera, brakuje takiego gościa, który w tym Milanie już pograł kilkanaście lat, albo nie wiem, osiem dziewięć powiedzmy, jest taką ostoją z opaską, tylko jest bardzo młoda ta kadra, to też przede wszystkim, bo y, wszystkich starszych zawodników po prostu mm, wymieniają tam z tych starszych, to tam Kier właśnie chciałem o tym powiedzieć, że to jest chyba jedyna taka ostoja, którą można nazwać jako y, lidera całej tej zgrai chłopaków.
Tak, że już nie wróci pewnie w tym sezonie. Tak, tam został Simon Kjaer, no. Tak, ale widać, że on nie czuł się w tej roli już tak dobrze jak w reprezentacji Danii.
Tak, w reprezentacji to jest kompletnie inny gość, ale myślę, że
No myślę, że na przykład jeśli chodzi o tego Zlatana, to mimo tam jego kontuzji, to nawet z takiego aspektu psychologicznego właśnie trener Pioli mógłby go po prostu posadzić na ławce, żeby tak samo jak Cristiano Ronaldo w finale Euro po prostu latał przy linii, podpowiadał, motywował.
mhm. No myślę, że brakuje po prostu takiej osoby.
Tak.
Ale, my, ale z, i tak y, uważam, że Milan jest w stanie to zrobić, tylko naprawdę to po, nie musi, bo to nie jest kwestia cudu. dwa zero to nie jest jakiś niesamowity wynik do odrobienia.
Niebezpieczny wynik, jak to mówi Czesław Michniewicz.
To, to prawda, ale myślę, że A C Milan jest obecnie w stanie na spokojnie do takiego wyniku dojść.
Dobrze, dziękuję Ci bardzo za rozmowę, Bartoszu, a Was, widzowie, zachęcam do lajkowania, komentowania i śledzenia naszych wszystkich social mediów. Na razie.